Jaho, IsaYuki z tej strony, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Gramy pierwszy odcinek gry Stray, na który strasznie bardzo czekaliśmy. On był jakoś, gra była jakoś tak o, ogłoszona w okolicach premiery PlayStation pięć, prawda? Myślałam, że będzie to gra na P S A, od razu wychodząca, pierwsza, początkowa, a tu jednak nie, musieliśmy troszkę poczekać, ale myślę, że nie ma co, możemy, możemy grać już i, i nie zwlekać dłużej, także zapraszam i, i będę musiała chyba jednak zacząć, patrząc na statystyki YouTube'owe i zachęcenia, zachęcić Was do łapki i zachęcić do subskrypcji, przynajmniej raz na parę odcinków, może wspomnę. Zachęcam. Razem z naszym kotkiem, który na ekranie się pokazuje. O, widać go, widać go, pokaż się, piękny. To jeszcze leży nasz kotek. Mika tutaj przy mnie oczywiście, nie mogła odpuścić, śpi za mną, zajmuje większość fotela. Nowa gra, pliki zapisu, wybierzemy sobie pewnie jak zwykle pierwszy, bo dlaczego nie? Rozpocznij. Hmm. Ojojoj, ojojoj. Ojojoj. To cudo jest po prostu. Wygląda prawie jak nasz kot, tylko rudy, ale ma umaszczenie podobne. Te kreski, kreseczki i ma też tą, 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 to, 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 jak to się nazywa? Kocie oko zrobione. Jak fajnie idzie, ale ciemno tak w ogóle strasznie. Hmm. Może trzeba sobie jednak troszkę rozjaśnić ten ekran, bo jak będziemy chodzić w takich ciemnych miejscach. Zobaczymy. Dobra, czy możemy w ogóle coś robić? Ale jak on ładnie chodzi, patrzcie. Dziup, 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 dziup. Może nam powiedzą za chwilę co i jak. Na razie chodźmy do tych kropek.
O. Ojoj! Baw się ze mną. Ach, moje serce. My heart too. Ach, jaki fajny. O! O! Ale widać, lubimy się z tymi kotami tutaj wszystkimi. Brzuchy na wierzchu wystawiane i w ogóle wszystko. A czy pójdą wszystkie leżeć razem? Może taki jest zamysł, ale pada, co? A! Na to wygląda. Ło, a gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to za miejscówka? Co to za pełnia jakaś dziwna? A chodźmy, pewnie się trzeba właśnie przy nich położyć. Wyglądają na takie nieduże kotki. <laughs> Za murem.
Jeszcze się trzeba przeciągnąć po powstaniu porannym. O, tu jesteś! Miałam pytać, gdzie się podziałeś. No. Czy ja mogę skakać? Mogę skakać. Hmm, to znaczy skakać samo w sobie nie, ale wchodzić na rzeczy. Chyba że skakanie odkryjemy za chwilę. Chodzi coś i miauczy. Ciup. Jak fajnie biegnie. Tup, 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 tup. Muszę się rozejrzeć, czy nie ma czegoś do znajdowania. A, woda. Czyli chyba jesteśmy na nie z wodą. O! Nie mogę. A, będę chodzić i miauczeć. Och! No, całkiem wysoko nam pozwalają skakać. Och! Nice. Żeby nie było, to nie ja za każdym razem miałkam. O! Ja też. A! Nieźle. Tam jest droga dalej, tak? Zaraz zobaczymy sobie jeszcze tutaj, co jest. Ścieki jakby. O! O! Lęk wysokości, ostrożnie. Ojej, kocie łapki zostają. Po wskoczeniu. O! Mlemla sobie wodę. Ojeju! Czekają na mnie. Pomlemlane. Dobra, idziemy dalej. A to ja je przywołuję w ten sposób? Chyba nie.
Jakie łapcie. Mlam, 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 mlam. <laughs> O, ptaszorki. I łapki zostały. Post-apo jakiś to wygląda w ogóle. Świat. Przyznam, że niewiele na temat gry czytałam, bo nie chciałam mieć żadnego, wiecie, żeby do przodu za bardzo się dowiedzieć. To się wydaje taka fajna gra. A co ten kotek tam? O, boimy się zejść. <laughs> Widzę, że możemy wejść na różne rzeczy. On zszedł już na dół. Czemu? Hmm. Oj! A tam przebiegł, patrzcie jaki cwany. O! Hmm, mrał, mrał, mrał. Okej. Whoopsie. Ale sobie fajnie tupta. Oj, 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 oj. Zawsze możemy zejść tędy. Ale krzaczory, można w nich zniknąć. Oj, przeszliśmy się po wodzie. Rzeczywiście jak miałknę, to przychodzą. Idę, jestem, jestem. O, okej. Uch. To poobserwowane to nasze. Wow, wow, wow. O nie!
No nie. Jak można tak zacząć łamać serce? To nasi nas wołają? Ale ciemno. Ojej, jesteśmy skaleczeni. O nie, o nie. Nie, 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 wstawaj. Ła, co to było? O nie, biedny, zmęczony, skaleczony kotek, nie. Aż się serce kraje na sam początek. Co to za cosie tutaj chodzą? Pająkowe cosie jakieś? Coś, cosiunia? Okej, wstaliśmy. Damy radę iść? Wylizać stopę, dobry mom- moment, dobry pomysł. Jak tam? Damy radę?
Uch. Ojej. A czy braciszki nas, nas szukają? Wow, my aż gdzieś stamtąd spadliśmy? Ojej. Hmm. No widzę tu przejście, jeszcze tylko tu zobaczę. Chyba nic nie ma. Rower jakiś. Nie! Okej. Zamknęli za nami. I co teraz? Hmm. Martwe miasto. Wow. Fajny język sobie tutaj jakiś. Co to są? Wyjdźcie coś się, chodźcie, pokażcie się. Chyba nie. Kamera za nami patrzy. Tak. Widzę tam jakiegoś droida leżącego. Hmm. Martwe miasto, bo są w nim droidy zamiast ludzi, czy... A nie, to nie... A nie, jednak tak. Ojej. Hmm. No na to też mogę wskoczyć. Ej, do góry chciałam zobaczyć, czy mogę. Patrzcie, trochę mogę. <laughs> Czy ta kamera mnie namierza, czy wita się ze mną?
Help? Och. Och, to może mi jednak pomagają. Hmm. Wentylacja. Mniam, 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 mniam. Oj. Follow me? Ojej, kotki. <laughs> Nieźle. Hopsa. O. Ojej. Ojoj. Hmm. O. Okej. Cwany kotek. Mhm. To tak dla zasady? Bo można? Mój kot raczej nie zrzuca rzeczy z szafek. Jedyne, co zrzuca czasami, tak jak chce zwrócić na siebie moją uwagę, a jestem jakoś zajęta, to mogę tam doskoczyć, czy trzeba iść po tych rurkach? To maltretuje taki wydrukowany w trzy D domek House Flippera. Jakieś strzałki, ale jak tu iść? Gdzie iść teraz? To nie bardzo wiem. O, okej. No miał, miał.
O, szybki. Follow me. Okej. Nie wiem, czy tu się gdziekolwiek coś zbiera, więc na razie nic mi nie wpadło. A. I mamy wejście. O, ktoś rozlał farbę tutaj. Ach. Mhm. Tak mój kot już robi. To nie jest jakaś nowość akurat. Możemy wszystkie dywany pozaznaczać. Zostawiamy łapki niebieskie, patrzcie. No nie, świetne. Tu możemy sobie wyjść. <laughs> A co to za stworek? No dobra, chodźmy dalej. O, woda. No i okej. Strzałki pokazują tam. No to dobrze. Hmm. Winda? Jaki mały kotek do tych drzwi, ja nie mogę. <laughs> Tylko już nie wrócimy na górę, jakby co. Hmm. Nie ma więcej kamer, które by na mnie patrzyły? Och, ten chyba jest żywy. Ło. Och! No nie. No to było creepy. To było zdecydowanie creepy.
Okej. To co, droga dalej tutaj? O, mamy save pointa. Hmm. No nie. A! Zjadły mnie? Ale przytrzymuję, przytrzymuję to, co trzeba. Hmm. Ciekawe, czemu mi się zatrzymał. Nie rozumiem. Są jakieś kleszcze, czy co? Nie bardzo wiem, gdzie mam biec. Biegnę po prostu na wprost. Ojej. Wiem, co się stało. Ja puściłam wcześniej analog do przodu i to pewnie dlatego. Ej, to masakra jest jakaś. Zejdźcie ze mnie, fuj. Nie! Czemu aż tyle? Co to za kałapućwajstwo paskudne? No nie. Uff. No. Okej. Okej. O ja. O ja. Hmm. Ta gra wygląda na straszną bardziej. Ja myślałam, że to będzie taka luzacka gra o kotku. Ale nie. Wow. Jakaś pomocna kamera?
Bo, okej. Samotny kot w takim miejscu. O, jump będzie. Ale myślę, że tutaj skończymy sobie pierwszy odcinek, żeby się zdążył przerobić i porobić, skoro mamy save pointa. A na to sobie już skoczymy w kolejnym, na drugą stronę, chociaż jeszcze tu i możemy lecieć dalej. Ha! Miał. No, a teraz dziękuję Wam za wspólną grę, życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Yahoo!